Leczenie urologicznych męskich nowotworów to najczęściej nowotwór prostaty. Leczenie nowotworu prostaty wiąże się z operacją, wiąże się z jej amputacją, usunięciem. Konsekwencją tych zabiegów jest najczęściej nietrzymanie moczu. I tu wkraczamy my, fizjoterapeuci onkologiczni, fizjoterapeuci urologiczni, uroginekologiczni. Drodzy panowie, z nietrzymaniem moczu pooperacyjnym można i należy walczyć. Czym szybciej rozpoczynamy rehabilitację, czym szybciej rozpoczynamy walkę z tym niepożądanym objawem, z tą niepożądaną konsekwencją operacji, tym ta walka jest skuteczniejsza i szybsza. Pacjenci, którzy rozpoczynają terapię tuż przed operacją, zanim zacznie się ten proces leczenia, są wygrani, dlatego że radzą sobie z tą konsekwencją bardzo, bardzo szybko i praktycznie po kilku miesiącach zapominają o tym, że mieli zabieg, że była taka konsekwencja jak nietrzymanie moczu. Natomiast pacjenci, którzy trafiają do nas na terapię rok, dwa, trzy, pięć po operacji, niestety na te same efekty muszą pracować dużo, dużo dłużej i często nie mamy aż tak zadowalających efektów, jak w momencie, kiedy pacjent przygotowuje się już do zabiegu, ćwicząc i pracując z fizjoterapeutą. Bo my jako fizjoterapeuci narzędzi do pracy z nietrzymaniem moczu, z konsekwencją operacji mamy bardzo wiele, rozpoczynając od ćwiczeń, a kończąc na elektroterapii. Jeżeli mówimy o męskich nowotworach urologicznych, mamy na myśli przede wszystkim nowotwór prostaty. Nowotwór, który atakuje coraz młodsze osoby i najczęściej wiąże się z leczeniem operacyjnym. Konsekwencją operacji, czyli amputacji usunięcia prostaty, jest najczęściej nietrzymanie, gubienie moczu. Trudny, ciężki, przykry temat dla większości mężczyzn. Panowie poddani operacji mogą z powodzeniem radzić sobie z tą przykrą konsekwencją właśnie przy pomocy fizjoterapeuty, właśnie przy pomocy rehabilitacji, fizjoterapii. My jako terapeuci urologiczni, onkologiczni mamy wiele narzędzi, które pomagają nam i pozwalają nam takiej osobie pomóc.
Najlepiej rehabilitację podjąć tuż przed operacją. Jeżeli wiemy, że mamy tą niepomyślną diagnozę i przygotowujemy się do pójścia do szpitala, do pójścia na operację, to tak jak robimy badania krwi, robimy prześwietlenie płuc, robimy, jeżeli jest zaleconą, tomografię, to warto jest udać się do gabinetu fizjoterapeuty urologicznego i rozpocząć rehabilitację tuż przed zabiegiem operacyjnym, gdzie nauczymy się prawidłowych napięć, zlokalizujemy mięśnie, nauczymy się prawidłowego oddechu. To potem, po operacji, kiedy wchodzimy już z tymi ćwiczeniami właściwymi, kiedy wchodzimy z ćwiczeniami prawidłowymi, tymi, które mają już wywołać jakąś reakcję w naszym organizmie, jest dużo, dużo trudniej. Jednak to, że nie podjęliśmy rehabilitacji przed operacją, wcale nie determinuje tego, że nie możemy jej rozpocząć po, po zabiegu. Zaraz po zdjęciu cewnika, zaraz po tym, jak wyjdziemy ze szpitala, możemy rozpoczynać i warto rozpoczynać rehabilitację, bo czym szybciej ją zaczniemy, tym szybciej dochodzimy do sprawności i tym szybciej radzimy sobie z przykrą konsekwencją, jaką jest nietrzymanie moczu. Rehabilitacja w przypadku nietrzymania moczu polega przede wszystkim na prawidłowym wykonywaniu napięć, prawidłowym wykonywaniu ćwiczeń mięśni dna miednicy we wszystkich ich warstwach. Jeżeli każda warstwa, zarówno warstwa zwieraczy, jak i warstwa przepony moczowo-płciowej, jak i dźwigaczy działa prawidłowo, wtedy nawet mimo braku prostaty nasz pęcherz i nasze dno miednicy działa prawidłowo, czyli mamy prawidłowe utrzymywanie moczu i mamy prawidłową równowagę. Nawet funkcje seksualne są możliwe u pacjentów, którzy mieli usuniętą prostatę. Rehabilitacja, jeżeli chodzi o powrót do funkcji seksualnych, również jest możliwa, jest istotna i jest ważna. To, jak szybko wracamy do sprawności po zabiegu operacyjnym, zależy od tego, jak szybko i w którym momencie podejmiemy rehabilitację. Jeżeli zaczynamy rehabilitację przed zabiegiem, to ta droga jest dużo, dużo krótsza. Wiadomo, stan pacjenta, moment, kiedy jest to świeża tkanka, tkanka, która dopiero została poddana operacji, daje nam, terapeutom, dużo większy manewr, dużo większe możliwości terapeutyczne niż tkanka, która zabiegowi była poddana wiele, wiele lat temu, gdzie utrata masy mięśniowej nastąpiła, gdzie to włóknienie, bliznowacenie jest już w zaawansowanym stadium.
Ale nie znaczy to, że pacjent, który był poddany zabiegowi pięć lat temu i nadal ma nietrzymanie moczu, nadal ma dyskomfort przy siadaniu, nadal coś w tym dnie miednicy dzieje się takiego, co nas niepokoi i czego chcielibyśmy się pozbyć, nie może podjąć skutecznej rehabilitacji. Może. Będzie to droga dłuższa, będzie to droga trudniejsza, ale z równą skutecznością można sobie z tym nietrzymaniem moczu radzić.